Cześć, z tej strony Maja i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić z takiej zwykłej białej kartki coś, uwaga, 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 takiego. Wiecie, co to jest? Nie macie pojęcia. Ja w poprzednim odcinku robiłam takie listki zakładki. Teraz go zdejmiemy i założymy coś takiego. To jest zakładka taka. Zwykła zakładka. Może kiedyś zrobię jeszcze inne. Nie wiem. Możecie też oczywiście kolorowe zrobić. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał. Macie na to trzy sekundy. jeden, dwa, trzy. Dziękuję Wam wszystkim, jeżeli zasubskrybowaliście mój kanał. A teraz przejdźmy do odcinka. Robimy coś takiego z czegoś takiego. Potrzebne nam są tylko nożyczki i kartka. Kartkę najpierw składamy tak, aby zrobić kwadrat. Robimy coś takiego. To musi być równe, bo jeżeli będzie krzywe, to krzywo nam wyjdzie zakładka. Hop, hop. I mam coś takiego. Teraz odcinamy tą część. To. Trzeba też równo odciąć. Dobrze. To odsuwamy. Teraz nam będzie potrzebny ten kwadrat. Mamy kwadrat, mamy. Teraz coś takiego. Robimy tak, żeby było równo z linią. Tu. O tak. Kurczę, lampka mi nie świeci na to, co ja chcę. O. Coś takiego, tylko żeby było równo na środku i żeby do linii było. O, mamy. I teraz zginamy to tak, tak jak po linii. Mamy coś takiego. Teraz bierzemy te brzegi i tutaj do tego. Hop. Zrobione. Teraz drugi bok tak samo. Ja już to na podłodze zrobię. To ciężko się robi w powietrzu, powiem wam. I teraz mamy coś takiego, taką kieszonkę i to wsadzamy w tą kieszonkę. Musi być też równo. O. I drugie tak samo. To jest... Mm, łatwiejsze od poprzedniego odcinka, więc radzę Wam najpierw to zrobić, a link będziecie mieli w opisie do tego filmu. Z tymi oto listkami będziecie mieli link w opisie. I zobaczcie, możecie to zrobić kolorowe, możecie coś narysować. Obojętnie, zobaczcie. Mamy książeczkę, pamiętnik Czarnego Noska. Zakładamy sobie hop. I możemy zamknąć spokojnie. Albo drugą stroną, obojętnie. Może być tak, może być obojętnie. Jak? Jeszcze ja sobie założę na razie tego listka, żeby mi się nie pomieszały strony. Można też to schować do środka, aby było, zaraz Wam pokażę. O, coś takiego. Też można, to zależy tylko od Was. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. To będzie wyglądać tak, tak i tu macie też zaznaczone. Moim zdaniem to jest lepsze. Jeżeli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Pa! Do zobaczenia!